Cześć! Na Igrzyska.gg nastała pora mrocznego Halloween. Oba tryby przeszły gigantyczną renowację, a ja pozwólcie, że wam je przedstawię. Zaczynając od Igrzyska SMP. Gdy na nie wejdziecie, pojawicie się na nowym, odświeżonym spawnie Lifesteala. Całość będzie wyglądała jak typowa, odświeżona mapka naszego serwera, jednak z jedną kluczową zmianą. Pojawił się NPC strefa eventowa. By do niej wejść, potrzebujecie upiornej dyni, którą kupicie ze sklepu za $100. I gdy już ją posiadacie, możecie po prostu kliknąć w tego NPC-ta lub wpisać /Halloween i automatycznie zostaniecie przeniesieni na strefę eventową. A tu naprawdę uwierzcie, że bardzo dużo się dzieje. Na samym sobie spawnie będziecie mogli zauważyć kilka bardzo ciekawych NPC-ów, a dokładniej wiedźmę oraz uczciwego klauna, jednak do nich przejdziemy potem. Na serwerze powstało gigantyczne cmentarzysko, a w nim osiedliły się mopki, a dokładniej halloweenowe klauny oraz nietoperze, a im zdecydowanie nie podoba się wasza obecność. I teraz uwaga. Po wejściu na strefę eventową automatycznie nałoży wam się losowy efekt. Co ciekawe, efekt może być zarówno zły, jak i dobry, bo możecie dostać strengtha albo na przykład blindnessa. Całość urozmaici totalnie rozgrywkę i przełoży się na to, że czasem wygra fart, a nie skill. Co ciekawe, z mopków, a dokładniej halloweenowych klaunów oraz nietoperzy dropią customowe itemy. A dokładniej macie 5% szans na dropnięcie duszy nietoperza oraz 5% szans na dropnięcie duszy klauna i gdy uzbieracie po 32 tych dusz, możecie je wymienić na jedną duszę wampira. I teraz uwaga, posiadając 32 dusze wampira, wymienicie ją na jeden klucz do skrzyni strachu, czyli zupełnie nowej eventowej skrzynki, którą również zakupicie na stronie igrzyska.gg. Z niej drop jest naprawdę mocny, ponieważ znajdziecie tam dwa custom itemy, a dokładniej mózg Frankensteina, który po zjedzeniu daje wam efekt Strengtha 2 oraz Resistance 1, oraz według mnie najciekawszy custom item, czyli kosa żniwiarza dusz. Owy przedmiot będzie mega mocny, bo z nim raz na 30 sekund możecie użyć abilitki Evokera, która daje naprawdę spory damage. Co ciekawe, na całej strefie eventowej nikt z was nie straci swoich itemów. No może oprócz kilku ciekawych rzeczy, ponieważ po śmierci nie stracicie swojego ekwipunku, natomiast stracicie zebrane dusze i cukierki oraz, uwaga, serce. Tak więc raczej starajcie się nie wywalać. Co ciekawe, na serwer została również dodana ranga dynia, dzięki której w owym evencie odnajdziecie się jak ryba w wodzie, ponieważ dzięki niej każdy z was po śmierci nie straci swoich dusz czy cukierków. Oprócz tego gracz z taką rangą ma dwa razy większą szansę na drop dusz oraz cuksów oraz po wejściu na strefę wasz efekt zawsze będzie pozytywny, więc nie macie na przykład szansy, by dostać blindness, slowness czy cokolwiek innego słabego. Co ciekawe, ranga igrzyska również posiada te wszystkie benefity, tak więc zapraszam do kupna. Na sam sobie lifesteal i strefę eventową oprócz mobów dodany został też Boss Ponury Żniwiarz. Jest to monstrum, które respi się codziennie o 19:00, a w weekendy aż dwa razy dziennie, bo o 16 i 19:00 w tym oto cyrku. I co ciekawe, osoba, która zada mu największy damage, otrzyma drop w postaci jednego z kilku mocnych itemów. I powiem wam tak, naprawdę warto go bić. Na razie umierając w owym domu zabaw nie stracicie itemów, jednak z czasem trwania eventu owa strefa, a dokładniej ten cyrk zamieni się w strefę niebezpieczną i pod koniec eventu walcząc tam i umierając stracicie swoje itemy. Natomiast zanim się to wydarzy, na 100% to ogłosimy, tak więc teraz na spokojnie możecie tam wchodzić i po prostu walczyć. Na sam sobie sklep igrzyska.gg dodaliśmy również pakiet halloweenowy, który szczerze mówiąc jest najbardziej opłacalnym pakietem w historii naszego serwera, ponieważ całkowita wartość wszystkich itemów wynosi 210 zł, a można go kupić już teraz za 129,99. Dodatkowo na czas trwania eventu dodaliśmy na sklep pierwszą w historii promocję na rangę igrzyska, czyli rangę, dzięki której odpalicie igrzyska śmierci dla siebie i swoich kolegów. I już teraz możecie ją kupić za 79,99. I powiem wam tak, radzę wam się śpieszyć, ponieważ z dniem końca eventu te wszystkie promocje znikną ze sklepu. Co ciekawe, Igrzyska SMP to nie jedyny tryb, który przeszedł renowację, bo na Kit PvP również zawitał mroczny klimat. W samym świecie Kita zawitała nowa skrzynia oraz boss i może zacznijmy sobie od bossa. Tak jak na Lifestealu jest to nowy boss, Ponury Żniwiarz, który respi się w wielkim koloseum codziennie o godzinie 15 i 21. A osoba, która zada mu najwięcej damage'a, automatycznie otrzyma 3 klucze do nowej skrzyni strachu, którą zakupicie też na stronie igrzyska.gg. W owej skrzynce znajdziecie nowe custom itemy, takie jak na Lifestealu, a dokładniej mózg Frankensteina oraz kosę żniwiarza dusz. I teraz dla osób, które zostały do końca. Słuchajcie uważnie, bo zdradzę wam coś super ciekawego. W pewien weekend tego eventu będzie bardzo krótki event czasowy, podczas którego do skrzynek zostanie dodany trzeci customowy item na dwa nasze tryby. No, ale tego dowiecie się z czasem, a cały tryb jest super ciekawy i naprawdę nie możecie ominąć. Wbijaj już teraz na igrzyska.gg event halloweenowy.